Czy jesteście gotowi na wieczorne świadectwo? W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Archanioł z nieba posłan był, by witaj Matce Boga rzekł. A kiedy ujrzał, że na jego bezcielesny głos bierzesz na siebie ciało, Panie, stanął w zachwycie, wołając do niej. Raduj się, przez którą jaśnieje radość. Raduj się, dla której klątwa odpuszczona. Raduj się, która Adama podnosisz z upadku. Raduj się, która od łez uwalniasz Ewę. Raduj się, o wysokości pojęciom ludzkim niedostępna. Raduj się, głębino nawet anielskim okiem niezbadana. Raduj się, bo jesteś tronem Króla. Raduj się, bo dźwigasz tego, co wszystkie dźwiga rzeczy. Raduj się, gwiazdo słońce nam ukazująca. Raduj się, łono boskiego wcielenia. Raduj się, przez którą stworzenie się odnawia. Raduj się, przez którą Stwórca dzieckiem się staje. Raduj się, oblubienico dziewica.
Rozmawiamy dzisiaj o Janie Chrzcicielu i o tym, kto w naszym życiu pełni taką rolę. Ja nie tak dawno temu miałem okazję być na Jamajce i poznać tam kilku misjonarzy z Polski i z zagranicy. Wysłuchajmy dzisiaj świadectwa jednego z nich. Pomyślałem, że to będzie dobra okazja, aby podzielić się świadectwem człowieka, który jadąc na misję Trochę pełni rolę tego, który ma przygotować człowieka na przyjście Jezusa. Posłuchajcie świadectwa księdza Tomasza. Szczęść Boże! Pozdrawiam bardzo serdecznie z Jamajki, z wyspy leżącej na Karaibach. Pan Bóg jakoś tak kieruje moim życiem, że stawia mnie w różnych częściach świata, w różnych miejscach. I zawsze jakoś tak mi pokazywał, że On jest obecny wszędzie. Bo odkryć Pana Boga możemy wszędzie, gdziekolwiek jesteśmy. Czy w Polsce, czy za granicą, czy w Ziemi Świętej, dotykając miejsc świętych, ale też gdzieś daleko, za oceanem, gdzie życie Kościoła i znajomość Pana Boga nie jest zbyt duża, gdzie szerzy się pogaństwo. Na misjach, tutaj na Jamajce, ciągle odkrywam Pana Boga w ludziach, szczególnie w bezdomnych, ludziach, którzy są na ulicy, ludziach, którzy przychodzą prosić o jedzenie lub jakkol- o, o jakąkolwiek pomoc. To było takie trudne dla mnie doświadczenie, zetknięcie się z ludźmi, którzy są albo innej religii, albo są niewierzący, albo czasami wrogo nastawieni. Chociaż wydawałoby się, że ja jako ksiądz powinienem wiedzieć, jak odkryć ludziom Pana Boga, wiedzieć, jak prowadzić ludzi do Niego, że mam być ekspertem w tej dziedzinie. Chociaż z drugiej strony jest takie niebezpieczeństwo, że możemy stać się jak faryzeusze, bo nam się wydaje, że wiemy wszystko, że wiem, jakimi drogami chodzić, bo już sobie wypracowałem pewne przyzwyczajenia, mam jakieś utarte ścieżki. Okazuje się, że Pan Bóg chce pokazać trochę inaczej, że nie tylko jest ważna ta litera prawa, ale też człowiek. Nam się wydaje, że Pan Bóg jest taki najpiękniejszy i najcudowniejszy. I oczywiście tak jest, ale patrząc tutaj, ale patrząc tutaj na Jamajce, na drugiego człowieka, który jest wyniszczony przez chorobę, przez narkotyki, albo przez biedę, albo jest umysłowo chory, który spędził pół życia albo całe życie na ulicy, dotknięty różnymi chorobami, to tam nie ma takiego piękna zewnętrznego. Tam nie ma takiego oblicza cudownego Jezusa Chrystusa widocznego na zewnątrz. Trzeba naprawdę dużego wysiłku, żeby doświadczyć i zobaczyć w nim Jezusa Chrystusa, tego samego, który przyszedł do faryzeuszów, ludzi współcześnie mu żyjących, a który teraz przychodzi do nas. To moje takie doświadczenie, chyba najmocniejsze tutaj na Jamajce. Ja nie mam żadnych objawień, ani jakichś spektakularnych wizji Pana Boga, ale uczę się tej relacji, uczę się odkrywania Jezusa Chrystusa w tych takich najprostszych, codziennych sprawach.
Pozdrawiam serdecznie. Z Bogiem. Myślę, że ważną konkluzją tych dzisiejszych rozważań będzie to, że każdy z nas pewnie spotkał w życiu kogoś, kto był dla niego takim Janem Chrzcicielem, ale także takim Janem Chrzcicielem każdy z nas może być dla kogoś innego. Może warto się nad tym zastanowić, żeby tej szansy nie zmarnować. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.